Szkolna Encyklopedia dostarczyła mi trochę nowego wglądu dotyczącego ssaków. Dzisiaj jest czwartek, 21 listopada 2024 roku. W dzisiejszym wpisie podzielę się kilkoma przemyśleniami i spostrzeżeniami, po tym, jak przeczytałem o ssakach w szkolnej encyklopedii. Około 4 miesięcy temu pobierałem wiele polskojęzycznych plików z rozszerzeniem PDF do czytania ze strony annas-archive.org. Szkolna Encyklopedia okazała się jedną z moich ulubionych polskojęzycznych książek elektronicznych zawartych w tych plikach. Na początku pliku przedstawiono, że zespół jedenaściorga Polaków opracował nad tym polskojęzycznym przekładem anglojęzycznej encyklopedii przeznaczonej dla dzieci, której oryginalny autor jest brytyjskim pisarzem Johnem Farndonem. Trochę przeczytałem szkolną encyklopedię i uzyskałem trochę nowego wglądu na temat ssaków. Nauczyłem się, żeby utrzymać stałą temperaturę, ssaki muszą często jeść. Uważam spożywanie 3 posiłków na co dzień za czasochłonną, lecz niezbędną część życia ludzkiego. Czasami zastanawiałem się nad tym, czemu jestem obciążony spożywaniem 2 lub 3 posiłków z codzienną częstotliwością, żeby wypełniać swoje ciało wystarczającą ilością energii i nie czuć się głodnym. Wydaje mi się, że odpowiedź polega na tym, że jestem człowiekiem, a człowiek jest ssakiem, więc jestem ssakiem, który musi często jeść, aby utrzymać stałą temperaturę. Szkolna Encyklopedia podpowiada mi, że ssaki mogą żyć w różnych warunkach i w każdym klimacie. Wczoraj dopiero pojechałem z południowej części Chin do stolicy Chin pociągiem kolei dużych prędkości. Występuje znaczna różnica między klimatami w tych dwóch chińskich miejscach dzielących odległość wynoszącą trochę ponad 2000 km, przecież południowa część Chin leży w strefie podzwrotnikowej, a stolica Chin w strefie umiarkowanej. Nawet w takich zróżnicowanych klimatach mogę żyć bez większych trudności, pod warunkiem, że spożywam wystarczającą ilość pokarmu, przecież jestem ssakiem.